Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, był taki moment, że trochę mnie zwaliło z nóg, ale to widzę, że chyba w sierpniu to tak tradycja. Przychodzą raty 0% w opcji nawet na 36 miesięcy, a mnie zwala z nóg. No ale nic, to już chyba tak ma być. Mam nadzieję, że ci, co chcą, to zdążą. I słuchajcie, mamy takie różne oferty ograniczone czasowo, bo może być Thermomix biały, może być Thermomix czarny i tu jest ograniczenie. Może być Thermomix jeden albo drugi z nakładką szatkującą, 150 zł taniej. Tak, ja wiem, że ona jest ogólnie niedostępna, więc wybaczcie, ale ja nie mam na to wpływu. Przepraszam tych, którzy chcą ją kupić, a nie mogą. Ale dla nowych klientów taka oferta jest. No i mówię, raty 0, nawet na 36 miesięcy. Także to jest taka jedyna okazja w roku, że możecie to kupić. Ale dobra, gotujemy, robimy ciasto, no bo jak niedziela to ciasto. Słuchajcie, dla tych, co już mają Thermomixy albo nie mają i wiem, że gotują ze mną, z czego się też bardzo cieszę. Mam propozycję na ciasto. Ciasto z truskawkami. Ja wiem, że truskawki już się kończą, ale jeszcze są do dostania, jeszcze nawet pachnące i wykorzystajmy je jeszcze do ciasta. No niedługo truskawki będą wyparte przez maliny, maliny potem przez inne owoce, także tu się toczy koło, trzeba korzystać z tych owoców, które teraz mamy. Słuchajcie, zaczniemy od tego, że zrobimy, bo to będzie ciasto bez pieczenia, zrobimy składniki, które muszą stygnąć. No to zaczniemy od tego, że zrobimy po prostu kaszę mannę, tak? Z przepisu oczywiście na kasza manna, także jeżeli macie dostęp do Cookiedo, odpalacie sobie przepis kasza manna, ja tak właśnie zrobiłam i tutaj rozpoczynamy gotowanie. O, założyć motylek, widzicie? Tak rozpoczęłam gotowanie, że nie przygotowałam motylka, ale już szybko sprawa naprawiona. Zakładam motylek. I teraz tak, wlewamy mleko. 1000 gramów, czyli litr mleka. I tak właśnie w tym przepisie tak jest. Co do foremki, to ja oczywiście zrobię z inną foremką niż znalazłam w przepisie. No ale nie każdy też takie ma. Takie dziwne ostatnio są foremki, więc możecie zrobić to w foremce, możecie zrobić w naczyniu żaroodpornym. Dobra. Pierwsze kroki robimy tak jak w przepisie, między 100 a 120 gramów kaszy manny błyskawicznej. A ja mam tu, z racji tego, że to przepis jest taki z internetu, mam, muszę podejrzeć, 9 łyżek kaszy. Zobaczymy, czy to się będzie zgadzało mniej więcej z tym przepisem. Raz, dwa, nauczymy się liczyć, 3, 4, 5, 6, 7. Patrzcie, mniej więcej tak będzie. 8, no troszeczkę więcej, 9. Tu mam 149 gramów, tak? 9 łyżek wychodzi u mnie, bo też łyżka łyżce nierówna, także tak mniej więcej, słuchajcie. Do tego cukier. Ja tutaj cukru nie daję. Zostawiamy bez cukru. Zakładamy miarkę z pokrywą i póki co kasza nam się będzie gotowała. 11 minut, 90 stopni, obroty 2. A ja zaraz Wam powiem, co dalej. W tym czasie, jak ta kasza się gotuje, ja sobie muszę obrać truskawki. Ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze trochę. Gotujemy na początku kaszę. Kochani, w związku z tym, że kasza się gotuje, zostały jeszcze 4 minuty. Ja zagotowałam wodę, no bo muszę rozpuścić galaretkę. I teraz tak, 750 ml wody na dwie galaretki. Dwie galaretki truskawkowe. Zagotowujemy wodę, przelewamy do jakiejś tam miski. No i musimy dobrze rozpuścić te nasze galaretki. I one będą stygły. Także widzicie, tutaj robi się kasza. Ja tu rozpuszczam truskawkowe galaretki. I zaraz do Was wracam, bo muszę je bardzo dobrze wymieszać. No i kochani, tak, kasza manna się zrobiła. Ja już przygotowałam sobie foremkę, taką silikonową mam z Biedronki kupioną. Ona doskonale się sprawdza też na Varomie. Teraz tak, galaretka się studzi, truskawki są obrane. Zobaczcie, jak to szybko idzie. I kasza się zrobiła. Jest dosyć gęsta, ale nie taka gęsta, chociaż no jest, ale nie taka gęsta, jakbym chciała, dlatego że jeszcze będziemy musieli ją trochę podgotować, ale dodajemy do tego 200 gramów masła. I słuchajcie, ja ją puszczę jeszcze na chwilę, bo tu muszę zrobić taki patent, bo do tej masy dodaję wiórki kokosowe, z racji tego, że mój małżonek nie przepada za wiórkami kokosowymi, więc ja rozpuszczę to masło, odłożę dla niego trochę masy, a dla nas dodam wiórki. Więc tak, wróćmy kroki. Tu dosłownie, żeby to masło się rozpuściło, na pewno to nie będzie 11 minut, dajmy temu z 3 minuty. No patrzcie, jak na złość. 3 minuty, obroty 2. Rozpuszczamy masło, a ja w międzyczasie układam sobie herbatniki. Słuchajcie, jedna warstwa herbatników na spód naszej foremki. Mężowi odkładam do miseczki, więc też jedna warstwa herbatników. Układamy, masło się rozpuszcza i lecimy zaraz dalej. No i to masło się rozpuściło, słuchajcie, nawet w minutę, więc nie trzeba aż dwie, wystarczy w minutę. I teraz tutaj ja sobie to odłożę sobie, nawet nie sobie, tylko małżonkowi. Pierwszą warstwę mogę właściwie już mu tu dać na tego herbatnika. I będziemy to przekładać kolejną warstwą, tak?
Tylko że oprócz tego ja jeszcze potrzebuję odłożyć, ale to już właśnie z wiórkami na wierzch, żeby co? Żeby to udekorować. Więc dobra, jemu zrobimy taką miseczkę, na pewno się zdziwi, bo nigdy nie odkładałam. Jeżeli nie lubicie wiórek, to po prostu możecie dodać trochę cukru, bo no ta kasza manna nie będzie w tym momencie aż taka słodka. Ale pamiętajcie, że dodajemy jeszcze truskawki, dodajemy jeszcze co? Dobra, ja tu po prostu odłożę jemu trochę, a teraz dla nas, ja będę się bawiła z tym deserem. Kasza manna. Dodajemy do naszej kaszy mannej, do naszej 5 łyżek wiórek kokosowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to musimy jeszcze tak naprawdę zamieszać i będziemy zaraz przepalać. Więc jak mi tu została jeszcze ta minuta, niech leci ta minutka, niech to się miesza. Ja tu się zajmę tym deserem i zaraz do Was wracam. No i tak, deser męża prawie już gotowy. Zobaczcie, wyszły takie warstwy. Na to truskawki i jeszcze to trzeba zalać galaretką. No i oczywiście wystudzić. Tylko ja jeszcze czekam, żeby to też się wystudziło, żeby te ciastka zrobiły się takie wilgotne. No i teraz przystępuję do naszego, tak? Czyli tu też odkładamy tej naszej masy z wiórkami na wierzch, żeby, znaczy na wierzch, odkładamy do miseczki, żeby rozsmarować na wierzch, tak? A tu resztę to robimy tak. Pamiętajcie, herbatniki, masa, nasza kasza manna z wiórkami. No i właśnie, tu jest alternatywa, że jeżeli ktoś nie lubi wiórek, może ich nie dawać, dajcie trochę cukru i też będzie super. Z racji tego, że ja mam tą małą foremkę, dlatego że no, siedzę w domu, bo siedzę, nie wychodzę w ogóle z niego, no to może wyjdzie więcej warstw, tak? Także przekładacie tak, jak możecie. Warstwa herbatników, warstwa kaszy, warstwa herbatników, warstwa kaszy i tak do wyczerpania zapasów. Dajemy do ostudzenia, tak? No i potem jeszcze tylko truskawki i galaretka, ale to też Wam pokażę, jak się wystudzi. No i kochani, jeszcze Wam tego nie powiedziałam, no bo jak już ta galaretka nam zastygnie, układamy truskawki, wylewamy galaretkę. Powiedziałam albo nie powiedziałam, już sama teraz nie wiem. W każdym razie efekt mamy taki. Taki oto efekt jest ciasta. Nie jest za słodkie, bo pamiętajcie, nie dawaliśmy do tego cukru. Mąż też już zjadł swoją miseczkę, powiedział, że przypomina mu to taki deser, co kiedyś się jadło, kasza manna z soczkiem malinowym. Ten jest przepyszny, ale za dużo się go nie zje, bo taka połówka już jest tak. Także kochani, polecam Wam, nie wiem, czy to nazwać deser, czy to nazwać ciasto, bo to zależy, w jakiej formie zrobicie.
Ale herbatniki przekładane kaszą manną z wiórkami kokosowymi wyglądają tak. Także życzę Wam smacznego i do zobaczenia następnym razem.